Przez ponad 4 stulecia starożytny Egipt był na szczycie swojej potęgi. Nowe Państwo, era Tutmesa III, Hatszepsut i Ramsesa II. Armia podbijała sąsiednie ziemie, świątynie rosły jak z piasku, a faraon rządził jak Bóg na ziemi. Ale nawet największe imperia muszą kiedyś upaść. Pewnego dnia faraon imieniem Echnaton przeprowadził jedną rewolucję religijną, zakazał czczenia wszystkich bogów i nakazał oddawać hołd tylko jednemu Atonowi. Kapłani byli wściekli, lud zagubiony, a państwo zaczęło się rozpadać od środka. Po jego śmierci chaos tylko się pogłębił. Następni faraonowie byli słabi, a kapłani Amona powrócili z jeszcze większą siłą. Mieli pieniądze, mieli władzę, nawet większą niż sam faraon. Za czasów Ramsesa II rozegrała się bitwa wielka przeciwko Hitytom. Bitwa pod Kadesz. Nikt niej nie wygrał, ale armia została wyczerpana, a gospodarka była osłabiona na lata. A potem nadeszła katastrofa. Ludy morza, dzikie, nieznane plemiona najechały Egipt. Tylko Ramsesa III potrafił ich zatrzymać. Ale to była ostatnia wielka obrona. Ludzie głodowali, robotnicy protestowali, płace się spóźniały. Po raz pierwszy w historii odnotowano strajk w samym Dolinie Królów. W czasach ostatniego silnego faraona, Ramsesa XI, Egipt się podzielił. Kapłani rządzili południem, faraon został tylko cieniem imienia. A tak zakończyło się Nowe Państwo, a nastały późniejsze dynastie. Obcy królowie, wojny domowe, okupacja za okupacją. Libijczycy, Nubijczycy, Persowie, aż w końcu pojawił się Aleksander Wielki i wypowiedział słowa, które zmieniły wszystko. Od dziś ta ziemia należy do nas. I tak upada jedna z najpotężniejszych cywilizacji w historii. Dziękuję bardzo, dziękuję za oglądanie. Jeśli jesteś to nowy, mam na imię Islam, jestem egipskim licencjonowanym przewodnikiem turystycznym po Egipcie i polskojęzycznym twórcą treści. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i podziel się swoją opinią w komentarzu oraz kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. I widzimy się już w kolejnym odcinku i do zobaczenia.